Siemano majstry, dzisiaj prezentacja kolejnego skanera i teraz uważajcie. Na koniec filmu powiem, co trzeba będzie zrobić, żeby dostać inny skaner za darmo na innym kanale. Moim kanale za darmo będzie skaner, także słuchajcie do końca tego filmu. Bardzo ważne, bo będzie darmówka. A teraz wracamy do prezentacji ThinkCara, czyli ThinkScan 689BT, czyli Bluetooth, czyli bezprzewodowy, bez żadnego kabelka. Jest kabelek, ale do czegoś innego, jest pomocniczy. Ale tak na dzień dobry robimy tylko sobie, powiedzmy, diagnostykę bezprzewodowo. Zobaczymy, co jest w środku. Już z góry mówię, że jest bardzo ładny, bardzo zgrabny i bardzo dobrze wykonany. Cena około plus minus i w opisie oczywiście będzie link do sklepu AliExpress. Będzie promocja tam $10, może nie za dużo. Możecie go zamówić rzekomo z Chin, przychodzi już jest w Europie, wiemy, o co chodzi. Także pamiętajcie o linkach, promo kod, czyli GARAGE10. Wszystko w opisie, przechodzimy do unboxingu. Czyli w środku mamy całkiem fajną taką przenośną walizeczkę. Jest sztywna. Otwieramy, ups, i wypada nam kabel. Otwieramy i mamy tutaj oczywiście papierologię, małą instrukcję obsługi, kabel do internetu. To z góry mówię od razu, co to jest. Tylko że to nie jest kabel do internetu, żeby się podłączyć do internetu. Będziecie potrzebowali czasami w nowszych modelach, w różnych modelach samochodów, jeżeli chodzi o jakieś specjalne funkcje typu bramka, jakieś hamulce, coś tam musicie się połączyć, to będzie taka funkcja pass-through i będziecie potrzebować tego kabla. Oczywiście tego urządzenia. Jest całkiem spoko, zaraz pokażę, o co tu chodzi. Nie wiem, czy ja to dobrze tutaj włożyłem do pudełka, bo oczywiście to już miałem w samochodzie podłączane kilkanaście razy. Tutaj mamy na magnes po prostu antenę Bluetootha, bardzo zmyślnie pomyślane to jest. Oczywiście podstawkę, czy do ręki. Z góry mamy włącznik zasilania, kabel USB i USB-C. I teraz mówię z góry, od razu minusem, nie ma tutaj kamery, nie ma tutaj aparatu, nie można robić zdjęć. Zdjęcia robi się takimi urządzeniami po to, że jak prowadzicie jakąś tam bazę danych klienta, macie już tam markę samochodu, już was odwiedza kilka razy, możecie sobie to wprowadzić, plus zdjęcia usterek, robimy fotkę pstryk i dołączamy do bazy danych, lecz niestety tutaj tego nie ma. Właśnie nam się włączył i wygląda to w ten sposób. Mamy tu takiego <laughs> mechanika goryla. Jest to wrzucone już na język polski. Tutaj z boku mamy taką ruchomą ikonkę. Jak kogoś to wkurza, to już mówię, co trzeba zrobić. Tutaj gdzieś było menu do wyłączania na przykład tej ikonki, pstryk i ona znika. Tutaj mamy takie przeciągane menu, wiadomo, podstawy.
Jaśniej, ciszej, głośniej i tak dalej. Możemy robić na odwrót ekran. Nie wiem, czy to teraz tak będę musiał zrobić. Tak. Czyli takie podstawy. Jestem połączony z Wi-Fi, z Bluetoothem. Robię zrzut ekranu, wycinam. Z góry mówię, nie trzeba tutaj żadnego konta zakładać. Po prostu wchodzicie, łączycie się. Tutaj jest menu ogólnie całe, przepraszam, z boku. Nie musicie żadnego konta zakładać, łączycie się z netem, pobieracie sobie oprogramowanie najnowsze, <laughs> rozpoznać chorobę. Dlatego ja mówię, najlepiej to wrzucić na angielski i zawsze jak się nauczycie terminologii angielskiej w tych urządzeniach, tak już będzie to no, lepsze na lata, z biegiem czasu po prostu zmienicie urządzenie i to będzie taki sam. Także tutaj mamy krwawienie ABS-u, <laughs> reset AdBlue. Ogólnie podstawy są takie same jak w każdych tych urządzeniach, czyli podstawowa diagnostyka, jakieś tam dodatkowe funkcje, wykresy. Jak ja to zawsze mówię, wykresy są najlepsze. Informacja zwrotna. Ja niestety przesuwam, przestawiam na angielski. Trzeba zmienić język. Łatwiej mi będzie Wam wytłumaczyć. I tyle. Zaraz się podłączymy do samochodu, zobaczymy, jak to działa. Samochód jest w ogóle na zewnątrz garażu, być może będzie zasięg, zobaczymy. Czy musi się zrestartować. Czy będzie fajnie to połączone. Pokażemy sobie jakieś tam możliwości. Ogólnie kolor taki czarno-piaskowy z dodatkami czerwono-pomarańczowymi. Menu mamy tutaj takie podobne, jakiś tam grafit i pomarańcz. I tu mamy główną diagnostykę, to jest tutaj. Wchodzimy i mamy ikonki samochodów. Powiem szczerze, nie podobają mi się. Są jakieś takie mało wyraźne, bardziej się ktoś skupił na wyglądzie tego, chociaż mu chyba nie wyszło. Ale to jest moja uwaga. Wszystkie samochody amerykańskie, europejskie, azjatyckie, no i chińskie. Czyli jest tego trochę. Można sobie wejść na ostatnie. Ja robiłem przy Oplu swoim i przy Fordzie od szwagra. Także nie ma problemu. Tak jak mówię, aktualizacje są. Mamy auto search. Zaraz podłączymy do samochodu i zobaczymy, czy się połączy z daleka.
Raczej nie ma problemu. No i tutaj mamy wyszukiwanie automatyczne, manualne, czyli tradycyjnie, jak zwykle możemy szukać po winie, czy nie znamy winu, nie chce nam się szukać, czy coś takiego. Szukamy, widzimy, co jest na masce, czy tam pod maską, na desce i tak dalej. Jest to Vectra C lub Signum. I chcemy zrobić, tu mamy ogólnie dodatkowe funkcje, już pokazuję, czyli jakiś tam reset olejowy, programowanie wolnych obrotów, wymiana wtryskiwacza, jakaś regeneracja DPF, programowanie immobilizera, kalibracja kąta skrętu. Wchodzimy do silnika. Czytamy błędy, prawdopodobnie znowu będzie ten sam błąd lub nie. Jest. Coś tam z ładowaniem niby, jest to znany problem w Oplach. Alternator ładuje, ja się tym nie przejmuję, auto jeździ. Być może kiedyś to ogarnę, jak będę miał więcej czasu czy wiedzy na grzebanie. Wiadomo, trzeba wyłączyć zapłon, włączyć. Musiałbym iść do auta, ale zaraz go odpalimy. Także za drzwiami słychać samochód. Jeszcze raz wracamy do wyszukiwania, diagnostyka. Zrobimy sobie ostatni samochód, czyli Opel Vectra 2004. Mam nadzieję, że jeszcze ma zasięg. Jeżeli nie, to pójdziemy do samochodu, bo i tak będziemy chcieli go przegazować. No teraz nie da się, ale zobaczymy, czy się łączy. Także bez problemu te kilka metrów stoję za drzwiami tak naprawdę. Nie, to wróć tutaj. Tutaj. Zobaczymy, co jest w body, czyli tak naprawdę w nadwoziu. Jakieś błędy, na przykład zegarów. Na pewno coś będzie przechodzić przez zegary. Jakieś informacje. <clears throat> O, nie ma błędów. Także jedyny błąd, który mieliśmy, to był ten od lampy, czy tam <laughs> generatora, ogólnie alternator, ładowanie alternatora, tak to nazwijmy. Co tu mamy? ABS, wspomaganie hydrauliczno, tam elektryczne. Tutaj może być błąd tempomatu. Czasami łapie, czasami nie. Być może znowu coś tam z kanem. Zobaczymy, czy jest, czy nie. Ogólnie wszystko działa, czasami po prostu ma, przepraszam, tutaj czasami ma jakieś swoje zagrania. Są dwa błędy.
Niby coś tam, tak jak mówię, z otwartym obwodem. Czasami chce działa, czasami nie chce, w sensie, żeby go włączyć. Tam są jakieś styki, coś tam już czyściłem, kombinowałem. Na poprzednich filmach wszystko jest objaśnione, także jeżeli ktoś chce o Vectrze więcej tematów, no to zapraszam na kanał. Ogólnie tempomat działa, po prostu czasami trzeba dwa razy nacisnąć i to jest tak jakby cała filozofia. Także ogólnie wracając do tego, jak te urządzenie sobie radzi. Jest w miarę szybkie. Zawsze mówię, że coś jest szybsze lub wolniejsze, ale z tych wszystkich urządzeń, które posiadam, mimo to, że jest bezprzewodowe, małe, bateria działa. Pierwsze ładowanie było dosyć szybkie i tam aktualizacje były bardzo dużo w ciągu baterii, ale teraz widzę, że radzi sobie całkiem spoko, bo ładowałem go kilka dni temu, potem zostawiłem w samochodzie niewyłączony, no i on się uśpił, czy tam uspał, czy ona, nie wiem, <laughs> jak się identyfikuje, ale także trzyma na razie, bo ostatnio było ładowane, ale bez problemu jak się uśpi, to trzyma bez problemu, możecie po prostu podejść, włączyć i jest ok. Tak jak mówię, pierwsze ładowanie dosyć szybko wciągło po aktualizacjach, teraz jest cisza, także nawet spoko. Tu mamy diagnostykę żywych danych, czyli na szybko co się dzieje w silniku. Dwójka. Ostatnio właśnie i tu nawiążę do filmu, może to nie jest końcówka tego filmu o tym urządzeniu. Tak jak mówię, jest ładnie zaprojektowane. Tutaj ma taką zwężkę, tu jest chyba metal, tu jest metal na dole. Tutaj macie plastik, jest w miarę wąskie i tak jak mówię, jest w miarę szybkie. Naprawdę jest szybkie, nie musicie się tam bawić w jakieś kąta. I teraz wracając do filmiku, który będzie tutaj w rogu, o ustawianiu turbiny. Co się stało? Tak się bawiłem tą turbiną, bo był remont silnika, turbina była wcześniej. Trzeba dopasować zadane ciśnienie do faktycznego ciśnienia, które daje turbina. Zobaczymy, czy to są te odczyty. Tak. No i tu mamy te dwie rubryki. I tam było na filmie właśnie o innym urządzeniu, które będzie rozdane na innym kanale. Inny kanał nazywa się Tłok Show. Prowadzę go ja. Jest to kanał taki nie o BMW, bo jest bardziej luźny. Czasami są krótkie filmy, czasami są durne filmy, głupie, czasami są ciekawe. O niczym, o wszystkim. Nazywa się Tłok Show i nie nawiązuje do BMW. Garażowe hobby mimo nie miało nawiązywać powiedzmy do BMW, tylko miał być hobby. Niestety YouTube sklasyfikował to jako BMW, no bo większość ogląda filmy o BMW, reszta ich nie interesuje, dlatego filmy o innej powiedzmy tam tematyce nie są oglądane.
Jest szufladka, zostałem zszufladkowany, więc postanowiłem sobie założyć kanał, na którym będę mówił różne rzeczy. Jak ktoś to zobaczy, to spoko, jak nie, to nie. Także zapraszam. Tam będzie rozdanie innego, no tańszego, z kabelkiem, ale innej firmy. Nie chcę tutaj mówić i mieszać, bo to jest filmik sponsorowany przez ThinkCara. Także tam wejdziecie sobie. Kolejny filmik, czyli wchodzicie na kanał Tłokshow. Najlepiej jakbyście zasubskrybowali. Jakieś tam przypomnienia, że majster coś tam dodał, aktywowali. Oczywiście lajka pod filmem każdym zobaczyć trzeba, oczywiście. <laughs> Jak macie czas, to by było świetnie. Kolejny filmik, który się ukaże po tym, czyli po prezentacji tego filmu, który ukaże się na kanale Tłokshow, będzie rozdanie czego? Będzie rozdanie innego urządzenia diagnostycznego, troszkę tańszego, ale też fajnego, które było właśnie w filmie o turbinie i tutaj dalej daję link. I co trzeba będzie zrobić? Po prostu kto pierwszy, ten lepszy, czyli pierwszy komentarz pod filmem i urządzonko jest jego. I to tyle. Tam nie ma dużo subskrybentów, nie ma miliona czy tam czy tysiąca komentarzy, także majster znajdzie ten pierwszy komentarz bez problemu. Także pierwszy film po tym, pierwszy komentarz pod filmem i urządzonko jest jego. Jak to urządzonko wygląda? Tutaj jest link do tego filmu, o którym mówiłem wcześniej i jedziemy dalej. Także my tutaj chcemy, już sobie zaraz zobaczę. Możecie to nagrać, to co tutaj widać oczywiście standardowo, tak jak mówię. Nagrać, zareportować, grafika, czyli wykresy są tutaj. I tu z automatu mamy, co jest fajne, poprawię kamerkę. Ja tutaj się wspomagam wyświetlaczem, bo już mam słaby wzrok. I macie oba wykresy osobno, czyli w jednych urządzeniach jest tak, że się nakładają, co jest troszkę głupie, no, przeważnie w tych mobilnych aplikacjach, nie? One się nakładają i ciężko wyhaczyć, co jest co, a tutaj macie osobno. I teraz, z jednej strony to jest fajne, z drugiej nie. Te nakładające się mają to do siebie, że widać, co jest wyżej, a co niżej. Tutaj znowu macie no niby podobny rysunek, ale bez nałożenia się. Ciężko to będzie zrobić. Także mamy taką opcję jak Combine, czyli połączyć je bez problemu i one sobie idą teraz równo, bo silnik ma tyle samo ciśnienia zadanego, co wymaganego, czy ogólnie tego, które jest. Czyli jakbym przegazował, to bym widział, co się dzieje. Ja myślę, że ja to zrobię po prostu w samochodzie. Ten samochód jest stary, tutaj wiele jakichś tam rzeczy nie ma, żeby wam pokazać, nie wiem, wypalanie DPF-u, czy wymianę, czy kodowanie wtryskiwacza.
I pamiętać o kablu. Ja Wam pokażę teraz kabel. Kabel do tego, co nas interesuje, jeżeli chodzi o jakieś tam kolejne funkcje. Kabel po pierwsze, który nas interesuje z ładowarką. Są trzy końcówki: europejska, amerykańska i chyba chińska, tak? No nie, angielska, sorry. Nas interesuje tutaj ta. Sorry, że ten, o tak, stryk. Bardzo fajnie to wykonane. Fajny, zajebisty kabelek USB-C. Naprawdę ładnie tutaj wchodzi, klika sobie. Sorry za auto, że hałasuje, ale fajnie się to trzyma. To jest pierwszy kabelek, który nas interesuje. Potem jest antena OBD2, która jest przyczepiana tutaj. Jeżeli coś potrzebujemy ekstra z tego urządzenia, to mamy taką przejściówkę. Wpinamy ją tutaj. Potem właśnie tym kablem internetowym podłączamy się tutaj. Tutaj podłączamy naszą antenę bezprzewodową na Bluetootha, a tym się wpinamy do samochodu i mamy coś takiego, taki zestaw. I wtedy robimy rzeczy, których no niestety nie mogę dzisiaj pokazać, bo ten samochód, tak jak mówię, jest stary i on wiele tam nie potrzebuje. I to jest właśnie moim zdaniem piękna postać motoryzacji. No i tyle. Ja wskoczę do samochodu i pokażę, co można zrobić właśnie z tymi odczytami, jeżeli chodzi o wykresy. Pobawimy się po prostu wykresami. Dobra, więc silnik dalej mamy odpalony. Mamy te dwie opcje, czyli ciśnienie faktyczne, ciśnienie zadane, czyli takie, jakie chce mieć sterownik. Weźmiemy sobie wykresy, przegazowujemy, patrzymy, co się dzieje. No niewiele możemy porównać, bo tak jak mówię, one na siebie nie zachodzą. To jest faktyczne ciśnienie. Widać, że idzie tak ładnie. Tutaj widzimy, że idzie tak jakoś dziwnie. Robimy tutaj, nie wiem, value, czyli z powrotem, aha, czyli cyferki na wykres i łączymy je w jeden wykres i zobaczymy, czy to działa tak. Widzimy już pokrywającą się naszą niebieską, czyli tyle, ile lub to, co robi turbina, a to, co chce mieć sterownik. Widzimy, no niby na wolnych jest lekkie przeładowanie, no teraz niby spoko, to tam zawsze później trochę wstaje. To by trzeba było badać na samochodzie rozgrzanym podczas jazdy, but w podłogę i tak dalej. Właśnie to jest to, co mówiłem na tym filmie tutaj wcześniej. Także majstry, ja tutaj nie będę pokazywał, jak to się znowu robi, bo bez sensu nagrywać dwa takie same filmiki, jeżeli my mówimy no o takich samych metodach. Tutaj prezentujemy po prostu Tutaj możemy sobie podejrzeć, ja nawet nie wiem, bo nie miałem czasu się tym do końca bawić, możemy sobie podejrzeć, jakie mamy wartości. Także to jest zajebiste, tutaj funkcja tu jest, że mamy pokrywające się dwa wykresy lub możemy z tego wyjść, jeżeli dobrze widzę, tak, mieć dwa osobne, czyli dodać, czy dodać więcej. Co tu możemy zrobić? Połącz i dodaj lub odejmij. Inaczej, jakbym wybrał, chodzi o to, że jakbym tutaj wybrał więcej tego, no nie wiem, może Air Mass Flow, nie wiem, Fuel Delivery, czyli dostarczanie paliwa i ten, i to będą w woltach i ogólnych jednostkach. Możecie sobie przerzucić z metrycznych na imperialne, ale to raczej nikogo tutaj nie będzie interesowało. Mamy sobie wykres, no i oczywiście tych wykresów teraz będzie więcej, jak wcześniej. I możemy sobie podejrzeć, co chcemy. No, nam brakło dwóch rubryk, tak? Bo na jednej stronie się tylko 4 będą mieścić, tylko że ja mogę wywalić to i to, a dodać sobie to. Pyk. Także całkiem spoko. Całkiem spoko. Macie stronę, możecie podejrzeć 4 wykresy naraz, ustawić sobie, które chcecie. No ja myślę, tak jak zawsze mówię, że to jest istota diagnostyki, bo nawet jeżeli nie macie oscyloskopa lub macie oscyloskop, który też tutaj można podłączyć, zaraz nawiążę do tych wykresów. Jeżeli macie oscyloskop, to będziecie bez problemu go mogli sobie tam jakoś dokupić. No trzeba by pogrzebać, bo to jest w funkcjach. Ja wrócę do funkcji i po co bawić się w oscyloskop, jeżeli ja widzę, że wychodzę od razu, pyk. Jeżeli ja widzę, że mamy jakiś wykres danych, tak, czyli coś tam to robi. Oscyloskop nam powie, czy dokładnie jesteśmy tam, gdzie chcemy. Także słuchajcie, tu jest duża lista. Diagnoza. Tutaj jest maintenance, czyli takie serwisowanie ogólne. Upgrade'y, czyli ogólnie wszystko związane z tym softem jest tutaj. Czy to będzie od danych samochodu, czy to ogólnie od tego właśnie obsługi tych wszystkich tam powiedzmy kodowania wtryskiwaczy i wypalania TPF-ów, a tutaj będzie soft samej apki. Także ja od razu wrócę. Jest to fajnie pokazane tutaj graficznie i tak dalej, i tak dalej. Także air fuel ratio, czyli stosunek tam paliwa do Do powietrza tutaj mamy odpowietrzanie ABS-u, a nie krwawienie ABS-u, reset AdBlue, system do poziomowania lamp, jakieś tam poziomowanie, czy tam no, kalibracja powiedzmy wykresu, tego, Boże, wykresu, <laughs> zawieszenia pneumatycznego, kasowanie poduszki, kalibracja, czy tam programowanie akumulatora, resetowanie hamulców, co też jest czasami już problemem w dzisiejszych czasach, no bo trzeba to tam cofnąć lub poradzić sobie na przykład kabelkiem plus minus, a jak się nie da, no to właśnie są te bramki i trzeba się właśnie w ten sposób podłączyć, jak mówiłem wcześniej, czy jakieś sprzęgło. Pompa wody, no, elektryczna, DPF-y, kasowanie czy tam reset ECU, adaptacja EGR-u, pozycji tego, Boże, przepustnicy. Także jest trochę tych funkcji. Jest to urządzenie szybkie. Jest to, tak jak mówię, parę detali brakuje. Czepiłbym się kamerki i czepiłbym się tych ikonek, to tam graficznie to jakiś taki tam nieistotny jakiś bubelek, ale jest tego trochę. I co tu jeszcze mamy ekstra? Tak jak mówiłem, tu mamy pomoc online, tu mamy jakieś tam, no, krótka jakaś tam książka serwisowa, jak tego używać. Tu mamy podgląd błędów. Wchodzicie, jesteście podłączeni do internetu, pyk, wpisujecie błąd. Tutaj jest lista samochodów, które są, powiedzmy, pod opieką tego urządzenia. Moduły. Właśnie, i tu są moduły TPSM-y, to wiemy. Wideoskop, czyli jakaś kamerka na USB. Oscyloskop, znowu na USB. Drukarka i co? A nie wiem, co to jest. Aha, do testowania akumulatorków, czyli jakaś przejściówka do testowania baterii, czy tam akumulatora. Gadżety. Jedynie co, to tutaj, nie wiem jak tutaj uzupełnić tą funkcję. Mamy gadżety, <laughs> czyli przeglądarkę Chrome. Jakaś tam pomoc zdalna. I to samo, powiedzmy, tylko w innej wersji, czyli skrót tego wszystkiego, co mamy w urządzeniu, mamy tu. Wchodzimy, ustawienia. Tak jak mówię, to są wszystko to, co jest na innych filmach podobnie w tych urządzeniach, tylko tutaj no nie trzeba się nic rejestrować nigdzie, on po prostu działa od razu. Wyciągacie z pudełka, to działa. Były oczywiście aktualizacje oprogramowania, także z tym nie było problemu. Wracamy.
Co tu możemy? OBD2 łączy się bez problemu. Historia, raport. No i możecie dać jakiś tam feedback. Historia. W historii też będzie Opel, czy tam zależy jak to wybierzemy. Też będzie Opel, diagnoza i czytamy, co tam sobie było, czy jakieś błędy. Dobra, dużo tego Opla. Pokażę Wam tylko, jak wygląda auto search, czyli takie wykrywanie, no, jak w Matrixie. <laughs> Także jest tak, no wizualnie jest ok. Budowa, design jest naprawdę ładny, piękny, jest nie za ciężki. <laughs> Tu akurat wykrył Vivaro, że to jest, ale jeżeli wykryjecie, czy tam wyszukujecie normalnie, znajdzie Wam bez problemu. Wyjdziemy z tego. Teraz krzyczy, żeby nie zapomnieć o antence. Tu wchodzimy autodiagnozę. Ostatnie lub europejskie, no wybierzemy tak prawilnie. Skoda, Seat, Opel jest tu. Bardzo szybko nawet to wybiera. W innych urządzeniach jednak zajmuje. Jest tu chyba 4 GB RAMu, także procesor już nie męczy się tak jak w tych tam powiedzmy 1 czy 2 gigowych urządzeniach. Tu nam znajdzie bez problemu. No i tak jak mówię, zrobimy sobie pełny skan. Oczywiście tak jak w każdym urządzeniu robimy pełny skan. Przyjeżdża do nas klient. Nie wiemy, o co chodzi, możemy robić pełny skan. Proszę pana, tu mam listę błędów. Podłączamy drukarkę, drukujemy. Dziękuję, do widzenia. Co pan chce robić? Proszę pana, zajmijmy się na razie silnikiem albo skrzynią, bo nie zmienia biegów w automacie, ale pan mechanik mówi, proszę pana, ale w silniku jest milion błędów, pana skrzynia nigdzie nie pojedzie, <laughs> jeżeli silnik jest chory, tak? Także no, jest o diagnostyce parę filmów na tym kanale, także też zapraszam. Także dobra, majster, ja kończę. Wchodźcie do linka. Jest to AliExpress, 400 kilka dolarów kosztuje to urządzenie około, przesyłka raczej będzie gratis, bez podatków i takich rzeczy. Będzie mała zniżka Garage 10, wchodzicie i między 18 a 20 będzie ta zniżka obowiązywać. Moim zdaniem bardzo fajne, nie za duże urządzenie, bezprzewodowe, już nie ma tych kabelków, no chyba że ekstra potrzebujecie coś zrobić, no to ten kabelek tam będzie. No i całkiem, całkiem fajnie to wygląda, całkiem szybko to zasuwa. Podoba mi się opcja z wykresami, że można je nakładać, jak i dzielić, jak i dokładać, wybierać sobie, które chcemy na dany moment, a nie musimy na przykład wracać i wybierać na osobnej karcie, bo nam się już po prostu zapomną dane. Także jest to dosyć fajnie już ogarnięte. Wszystko idzie do przodu, miniaturyzacja idzie do przodu.
Jednak ja preferuję urządzenia z większym wyświetlaczem niż telefon. Jak pokazywałem, wiadomo, to kosztuje więcej, no ale coś za coś, tak? Podręcznie telefon może zrobić robotę. Jak używamy takich urządzeń często, no to potrzebujemy wyświetlacza przynajmniej takiej wielkości. Nie za duże to urządzenie, ale mimo to nie urządzenie, tylko wyświetlacz jest już całkiem spoko. Dobra, pamiętać o Talk Show. Kolejny film, pierwszy komentarz pod spodem jest w gratisie, inne urządzenie diagnostyczne, także pamiętajcie o lajkowaniu tego kanału, kolejnego Talk Showa, oglądaniu tych filmów, bo czasami się coś trafi ciekawego. Także wspieracie majstra, majster wspiera was i trzymajcie się. Pamiętajcie, kolejny film na Talk Show, jeszcze nie wiem kiedy to będzie, być może do tygodnia czasu od tego momentu będzie coś w gratisie. Także trzymajcie się, na razie i cześć. Ja tutaj sobie jeszcze grzebnę. Działa to fajnie. Także no, na razie, cześć.